Czy gdyby nie było tego zapisu w traktacie lizbońskim, że istnieje coś takiego jak obywatelstwo Unii Europejskiej, to by się pan...
Nie, Unia jako cała koncepcja. Ja głosowałem przeciw.
Tego człowieka po prostu my nie zaakceptujemy.
Idziemy razem, nas nie pokona nikt. Przed wilczym stadem już opór wszelki znikł. Hejże wilki, hejże hola, litości niechaj nie zna brat. Tu silne szczęki, silna wola i zdobędziemy cały świat.
Co sądzi Pani na temat ostatniego planu premiera Donalda Tuska, który
Popieram, zawsze popieram Donalda Tuska.
Idziemy razem, na świat nasz pada cień. Wilczą gromadę dziś czeka wielki dzień. Hejże wilki, hejże hola, litości niechaj nie zna brat. Tu silne szczęki, silna wola i zdobędziemy cały świat.
A powie nam pani, na kogo pani głosowała?
Nie głosowałam.
Kogo by pani wybrała?
Komorowskiego.
Komorowskiego? A dlaczego? Tak, ze względu na pochodzenie czy ze względu na kasę?
Szczerze mówiąc nie wiem, bo za bardzo się polityką nie interesuję.
Dramatyczne wydarzenia rozegrały się w Łodzi. W biurze PiS padły strzały.
Idziemy razem, nas nie pokona nikt. Przed wilczym stadem już opór wszelki znikł. Hejże wilki, hejże hola, litości niechaj nie zna brat. Tu silne szczęki, silna wola i zdobędziemy
Jesteśmy przed więzieniem na ulicy Rakowieckiej. Obwodowa Komisja Wyborcza. To tutaj Bronisław Komorowski uzyskał 666 głosów ważnych poparcia. A będzie pan głosował w następnych wyborach na Platformę?
Będę.
O, dziękuję panu bardzo.
Kudy ty pan mi 2 złote?
Głosowałem na pana Komorowskiego.
A czemu to tak panowie akurat tego pana sobie
Ja akurat tego pana bardzo szanuję.
A jaką korzyść pan będzie miał, że będzie prezydentem? Większa kasa, zarobki, praca?
Ja nie chodzi mi o kasę, chodzi o prestiż.
Come here today because it is one more reaffirmation that our alliance is strong.